Co jeśli nie czuję, że jestem wystarczająco dobry dla Boga? To pytanie po części zdradza też pychę albo patrzenie w swoją stronę, bo Bóg mówi, że zaufaj temu, co ja mówię, rozwiązaniu, które ja daję Tobie. Daję Tobie łaskę, z łaski możesz być zbawiony, przyjdź do mnie. Natomiast my mówimy, o nie, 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 <laughs> ja zasłużę sam. I tu właśnie w tym pytaniu jest to, że osoba mówi, no tak, ale nie jestem wystarczająco dobra. Bóg nie oczekuje, że będziesz wystarczająco dobry, przyzwoity, żeby przyjść do Niego. W przypowieści o synu marnotrawnym i jego starszym bracie jest tak, że ten syn, który odszedł, nie mówi, dobrze, najpierw się umyję, najpierw coś zrobię dla swojego ojca i dopiero do niego przyjdę. Nie, nie, on przychodzi w tym stanie, w jakim jest. I wówczas to ojciec go przyjmuje, to ojciec mówi, aby przywdział, aby dano mu nowe szaty i aby ucztę dla niego urządzono. Dlatego nie musisz być dobry, żeby przyjść do Boga. Bóg chce, abyś przyszedł do Niego w tym stanie, w jakim jesteś. W tej wspomnianej przypowieści ojciec cały czas wygląda, czekając na swoje dziecko. I gdy ten przychodzi i ojciec zauważa go jeszcze daleko, biegnie ku niemu, biegnie i rzuca się na niego, który był brudny, który był po tym, jak karmił świnie, cały w smrodzie i w brudzie. Ojciec rzuca się na niego, nie dbając o to, bo cieszy się, że to dziecko przyszło z powrotem, że to dziecko z niewoli, w którą sam szedł, wraca do niego. Dlatego nie musisz być dobry, żeby przyjść do Boga. To później Duch Święty przemienia ciebie, to Duch Święty sprawia, że zaczynasz inaczej myśleć, to Duch Święty sprawia, że zaczynasz być osobą, która zaczyna się zachowywać jak osoba święta, jak osoba, która należy do Boga. Dlatego nie musisz być wystarczająco dobry. Podkreślenie w Ewangelii jest tego, co Bóg uczynił dla ciebie, a nie tego, co ty masz uczynić dla Boga. Dlatego nazywa się to łaska. Coś, na co nie zasłużyliśmy. Coś, na co nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. A więc jeżeli uważasz, że nie jesteś wystarczająco dobrą osobą, by przyjść do Boga, masz rację, nie jesteś, ale Bóg właśnie takiego czy taką chce cię przyjąć. Dlatego idź do Boga i nie marnuj już więcej życia. Bądź w Chrystusie Jezusie, przyjdź. Łaska ciebie wyzwoliła.